Muszę to nagrać. Nasz pierwszy dungeon. Raptor Roost. Daggerbeak Rookery jakiś. Tak się to nazywa. Ten dungeon. Co on tutaj ogarnął? A on spluwę wzięli <laughs> z ziemi jakąś. Okej. I ze spluwy zabijają. Ciekawe. Ale jestem zbyt silny na podnoszenie jakiejś spluwy i strzelanie ze spluwy. <laughs> Chociaż ja te skorpiony mają dwadzieścia siedem tysięcy H P K. Tak on też wziąć spluwę. Postawił spluwę, to ja biorę. A już, już się pewnie nie przyda ta spluwa. To ja mogę sobie spluwę sobie <laughs> tego ziomka napierdzielać, bossa jakiegoś? To no normalnie, zobacz. Pod... <laughs> Już zniknęło. Dobra, fajnie byłoby znać jakąś konkretną mechanikę, ale po prostu metoda prób i błędów. Co czerwone, to uciekamy i tyle. <laughs> Będzie dobrze. Ale jeszcze jakiś skorpion się pojawił. Aha, i zniknął i... i... A, cecho... O, o, o. Dobra, unikamy czerwonego. Ale pomarańczowego też byłoby fajnie unikać. No problemu, wyleczymy się. Czemu ten skorpion jest, jest sfokusowany na mnie? Weź się ode mnie odczep. <laughs> Ja chyba za bardzo polubił. Dobrze, że jestem tym range'em. Mogę sobie uciekać i bić sobie normalnie. Inaczej to byłaby masakra. Dobra, nic na mnie nie spada. I ten skorpion jest po prostu takim, nie wiem, przeszkadzajkiem tutaj chyba. Chyba na takiej zasadzie. Aha, no come on, już byłem poza tym, nie? Ale okej. Fajnie. Normalnie D P S-ik. Też zrobię kolce, a co? I chlub kolce.
A, tu uniknąć kolce. Znaczy te spadające głazy. Wszystko jest na podłodze, więc łatwo unikać tego wszystkiego. Też czasem jest strasznie nasrane. I to jest chyba pierwszy ten boss. A potem pewnie będzie ten, te ptaszysko chyba. A jakiś gościu w ogóle się wyłożył. I will help you. A nie mam tego, że lewym i że podnoszę szybciej. O kurde, o kurde, ale unlucky, uciekaj. To jest to nie, że akurat kogoś... O kurde. Że kogoś podnosisz? I akurat on ledwo wstanie i już na niego obszarówki lecą, nie? To jest taki paradoks ciężki czasem. What, ale czemu? Kurna, co ja go tak mu damage'a przeagrowałem, czy co? Się tak rzucił na mnie zaciekle? O, fajny drop, esa. <laughs> Dobra, ale na raz bossie będzie coś fajnego. Czekajcie, sobie podniosę mojego peciora. Poteczka jakaś. Ale oni się spieszą. Ten w ogóle w inną stronę pobiegł. Coś poszło nie tak. Yy, czy ja mam taki, mam taki szary klucz? Ale już otworzyli, o ty bitch. O, i jest ptaszek. Niebieską misję też na niego mam, o what the fuck. A, już tej strzelby nie wezmę.
A party member has been defeated.
O, fuck it. Który się tam tak złożył?
You cannot do that right now.
A to ten, bo w ogień wlazła chyba. Nie mam tego podnoszenia. A twoją strzelbę wziąłem, a nie wiem jak ją odłożyć. Przepraszam. Chciałem tylko podnieść.
Ale ta strzelba nie jest jakaś super mocna. Czasem za tysiąc bije. Okej. <laughs> Okay. O kuźwa. Ale na te ptaszki małe to olo. <laughs> On jakieś jeszcze w ogóle karabiny, co jest? O, leży sobie tam spluwa. To weźcie sobie. Ha, a dobra, nie no, jak podejdę bliżej, to, to sięgam. Na razie nic się wielkiego nie dzieje na tym taku. Ogólnie chyba trzeba mieć tę spluwę. Tak, chciałem spluwę wziąć. O, teraz tu jest. O, dobra. Olać. No, tego, z tego lepiej nie dostać chyba. Dać te małe ptaszki. I sklęta normalnie. A, <laughs> się rzucił na tą spluwę. Jego tego jego życie zależało. Dobra, mam go. I chwasty. Dobra, nikogo nie ma do podniesienia. Wszyscy żyją elegancko. No to jeszcze pszczółki dla pana. Gryźcie go tam ciągle. Nie bardzo chcę sprawdzać, po ile to bije. <laughs> Ta obszarówka jego. Zostawię to dla innych. <laughs> A, nie mogę go starget. O, teraz. Dopiero jak on spada, to dopiero mogę. A tak to z karabinu chyba można tego. Oj. Widzę, że oni odważni. Normalnie obszarówkę na twarz przyjmują. Nie śmiesznie, jak mi fioletowa biżu poleci. Byłoby fajnie, nie? <laughs> O, jak tutaj jeszcze podleciał, to mogę go normalnie lać. Więc fajnie, orange pada, elo. Uuu, damage taken S, reflex S, offense C. Czyli nie przyjąłem damage'a, unikałem skilli, ale damage'a zadałem mało. No, cóż. <laughs> E, niebiesko mi. E. I kluczyk dał chociaż. I jakaś skrzynka. A ze skrzynki... A, fragmenty białej tej. A, skillek po prostu.
osiemnaście. On tak power ma dziesięć akurat, to już wolę tego mojego z defensem, ale tu takie coś zdobyłem lepszego niby. Więc jak najbardziej sobie założę. Dobra, i to taki cały mój dropik. Dobra, i żeby wyjść to... Poczekaj, co to jest? To jest chyba broń, nie? Ta, tak jest. Dobra, i Shift B wychodzimy z dungeona i, i tyle, cały dungeon. <laughs> I powinno dziesięć punktów nam zabrać teoretycznie. Miałem dziewięćdziesiąt pięć. To zobaczmy teraz, ile będzie. Jak wyjdzie mi w końcu. Ładuj się szybciej. Prościutki ten dungeon jest akurat. No bo to jest niebieskie, a jeszcze jest ten jeden niebieski, jeszcze fioletowy jest, nie? Tamten jest mocniejszy. No i osiemdziesiąt jest pięć, czyli dziesięć punktów zabrało. Równiutko. Dobrze, no i to byłoby na tyle, jeżeli chodzi o dungeon. Bye. <laughs>